Siemanko, tu PixelPlugin i dzisiaj nagrywam Minecraft Igrzyska Śmierci. Jak pewnie wiecie, ciągle, yy, znaczy dwa odcinki nagrywałem yy, Minecraft Adventures, tak więc dzisiaj na razie daję sobie z tym spokój, czas troszkę tylko odpocząć. No i zaczynamy. Jeden, ojej, o, myślałem, że mnie zlagowało. O, kurde, nie, ma, nie da się, nie da się, otwiera się. Dobra, mięso, mięso, mięso. Ło, ironowa, dobra. Więcej już mi do szczęścia nie potrzeba. Ale może jeszcze jakieś sobie... No. Dobra. Dobra, to ja uciekam. Uciekam w takim razie. Cześć. E, gram na serwerze s dwa kropka craftboard kropka p l. Link oczywiście w opisie. E, nie jest moja śmierci, ale Minecraft. To będą mogły tutaj zagrać. Jedyna wada tego serwera to jedyna wada tej strony jest taka, że nie ma tutaj rozmieszczonych skrzynek. No właśnie, nie ma. Jest ma dużo lagi, bardzo duże lagi. Spróbuję, może mi się jakoś uda wygrać. A, nie, to jest prawda. Możemy sobie rzeczy. Jakieś tutaj. O, to mi się nie przydało. Dobra, mniejsza z tym. Tutaj jest. Właśnie. E, dobra. A a teraz postanowiłem, że sobie nagram. O, w końcu czyli deszcz. Mniejsze lagi. Status. Nie. O, ktoś do mnie mówi. Już przegram. Ale chociaż zgubił mnie, ale gówniany, może wygrać.
Ha! A! What? On ze mną wygra, on ze mną wygra. Więc ja uciekam. Ja uciekam, on ze mną wygra. Kurczę. Pixel plugina nie tak łatwo zmylić. Ale dobrze się obejrzałem. Dobra, o, o tutaj, tutaj, tutaj sobie wlecę. Błagam, błagam, żeby było gdzieś wejście, żeby było gdzieś wejście. On mnie goni. Jest wejście, tu jest wejście. Chodź, chodź, chodź. Chodź. No chodź do tatusia. Chodź. Chodź. Chodź do niego! I jest! Wygrałem! Ale dobra. To jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. Jeszcze nie, jeszcze nie. Może uda mi się wygrać. E, tak jak widzicie, następnym razem może uda mi się wygrać. E, tak jak widzicie, jest tutaj dużo graczy non-premium, więc podam link w opisie do tego serwera. Znaczy podam... O. Dobra. Może teraz, tak jak powiedziałem, znowu mi się uda. Dobrze wystartowałem! Ha, tamten mnie dojdzie ciekawe. Także no, to, o, to jest właśnie, to jest właśnie też minus tego serwera. Dobra. Dobra, już jest plan. Mam zawsze taki sam plan. No, właśnie, V I P tutaj sobie blokuję. Ale dobra, ja sobie tutaj założę. I trochę poczekam, aż się sytuacja uspokoi. Hmm, hmm. To nawet nie wiem, jak się tam stałem. Hmm. Dobra, oni niech się pobiją. I... Szkło ironowe. Ło, mam tylko dwa serduszka. Już po mnie. Już po mnie. Trudno. Najwyżej to będzie mega fail. Boże, mam tylko dwa serduszka. Wcale się nie zanosi, żebym miał wygrać. A, a, tam, tam się za drzewem. Zgin, proszę, nie idź. A, zabił mnie. No dobra, a, to jeszcze się połączymy na arenę drugą. Może tutaj będę mieć więcej szczęścia. Też się obejrzałem. Znowu cheaters niestety przez mi flagi, ale no trudno.
A mam gdzieś podłączę. Trzy podłączę, podłączę, więc sobie użyję wod, żeby rozpocząć grę. Ale potrzebuję jeszcze jednego głos. Hmm, głosujcie, głosujcie, głosujcie. Głosujcie, głosujcie, głosujcie. Ja chcę już. O, myślałam, myślałam, że dobra. Dobra. Mm. Dajmy sobie. O, no, dobra. Start gry będzie za piętnaście sekund. Teraz musimy wyczekajcie miecz to będzie już naprawdę dobrze. Wystarczy jeden drewniany ewentualnie dwa piersi. I no nie no, jeszcze takie dziury wpadły, ale dobra. O, dobrze, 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 dobrze. O, dobrze, dobrze. To się przyda, to się przyda. Jeszcze tutaj to się przyda, dobrze. Zakładamy, zakładamy wszystko. O, super, super. Jestem w czepku urodzony. Właśnie e, to jest trochę bez sensu. Biorę przecież. Eee, się zgubię. No wczytuj się, małpko, głupia. Już sam dasz. I chyba... O, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Tak, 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 zaglądaj do tych skrzynek, zaglądaj do tych skrzynek jak najbardziej. Się, się, chłopie, chłopie, tak. O, chłopie. No gonią mnie! To sojusz mają, sojusz mają. Fuck, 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 fuck. A ja mam ironowe, ja mam ironowe. No to skurczybyki sojusz mają. Dobra, przyjrzyjmy się sytuacji.
Dobra, no to szybszego myślę, że jest. Chodź tu. Chodź, chodź. Dobra, deszcz włączyli. Będzie przynajmniej w miarę wyrównana walka. <gasps> Wiem, gdzie po... No, myślałem. Już się ucieszyłem. No, zaraz mi się speed skończy. Już, już atakują. O nie, a teraz mnie zlagować musiało. A nie, nie mają sojuszu. Ale mi się też speed skończył, he. He. Dobra, to dzikie. O. No i mnie zlagowało. No i co? Co się stało? A, zabili mnie. No dobra. To trudno. No to... No dobra, wejdziemy sobie jeszcze na jeden. Na jedynkę. To będzie już moja ostatnia runda. Ło, będzie dużo ludzi. Super. Najlepiej... A, no dobra. Gra się już zaczęła. Tak jak mówiłem, jest tu bardzo, bardzo dużo graczy na premium. To jest w zasadzie dobrze, że e, też są takie serwery dla tych, którzy nie kupili alfy. To dobra. Ło, ironowy. Dobra, super. Hmm. To zawsze zablokują. Dobra, srać na to. Jeszcze mnie zlagowało, ale uciekam. Szpeprzam stąd, szpeprzam. Nikt mnie nie goni. A nikt by się nie odważył. Twarzy mi w tym. E? A, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Ło. Dobra, już po nim. Co, tu jest skrzynia może? Gin, gin, gin. Może skrzynia będzie? Nie wiem. No chodź, chodź. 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 Ten gama jest za wysoka dla nich. Tutaj to sobie dodam, dobra. Zupełnie. No nie mów, że też sojusz masz. Dobra, tego walnąć. Gin, gin, gin. Przepadnij, diable. Ja mam ironowy miecz. A, nie.
Czyż tu jeszcze się porusza? Siedmiu ludzi zostało, ale najpierw... No. Albo ja mam takie lagi. Nie. A, owce. Dobra. O, to trzeba wymienić. Dobra. Teraz możemy śmiało ruszyć na odsiecz. Tylko że tu nikogo nie ma. Tam coś może być, tam coś może być. Coś Chociaż nie jestem do końca przekonany, co się dzieje, co, czy tutaj nie ma ukrytych skrzynek. E, nie spotkałam się z ukrytymi skrzynkami na tym serwerze, więc po prostu nie wiem. Ale może się mylę. Może już ktoś był na tym serwerze, więc... A, tam się biją, tam się biją. Dobrze. O nie, znowu, znowu mnie zlagowało. Dobra, ale mniejsza z tym. No to co? Gin, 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 ha. Dobrze. A, to slime mówisz. Tam jest. Myślałem, że już ktoś mnie bije, a to mało slime'u. Tam jest, dobra, już jest stąd. Już to był twój ogromny błąd. Bo już zginiesz. Albo ja zginę. A raczej on zginie. Ha! Tam są, o, tam się, tam się... Dobra, ty już, ty już zginiesz. No i co? Gdzie ty jesteś? Poli, pokijek. Dobra, pokijek zaraz zginie. O ty, gonitwa. No i kurde, ale skończ, niech ci się skończy szpit. Szpit. Ła. No chodź tu. Nawet mnie nie zauważył. Jaki głupek. Dobra, to mi się skończył szpit. Mi się skończyło życie. Nie, może na tym byłem pierwszy raz. Dobra. Ja tutaj można przetapiać, ale ja nie będę przetapiać, bo wszystko, co najpotrzebniejsze na razie tam jest. Co? A, no i wygrałem. Dobra, to tym miłym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Tak więc subskrybujcie, lajkujcie. Cześć!